Witamy Państwa w wywiadzie Jak ugryźć jabłko realizowanego w ramach Festiwalu Sztuki Jabłka przy udziale Młodych dla Sztuki. Ja nazywam się Mikołaj Zawodziński i będę mieć przyjemność dla Państwa ten wywiad prowadzić. Moimi dzisiejszymi gośćmi są osoby, które organizują wyjątkowe kulturalne przedsięwzięcia w naszym mieście, czyli pan Piotr Kulpa i pani Katarzyna Chmiel. Witam Państwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od takiego pytania rozgrzewkowego. Skąd w ogóle narodził się pomysł kreowania takich tutaj widowisk?
Zaczęło się od lokalu. Już opowiadaliśmy kiedyś chyba o tym w wywiadzie nawet, że Piotrek pewnego razu obejrzał to mieszkanie, przyszedł do mnie i mówi: Kaśka, jaka meta, najlepsza w mieście. Tutaj trzeba organizować imprezy. No i po pół roku się tutaj wprowadziliśmy.
A jeszcze wcześniej sama nazwa też wiązała się, Kultura na boku, której będziemy pewnie o tym wspominać, tego przedsięwzięcia, wiązała się też z tym, że przez krótki czas mieszkałem na ulicy Bocznej, w wynajętym mieszkaniu. I to było zupełnie boczne mieszkanie z podwórkiem i tam powstał pomysł robienia imprez kulturalnych, spotkań, koncertów i tak dalej. Nic się tam nie odbyło, natomiast sam pomysł został później przeniesiony tu.
Ale powiedział Pan, że sam pomysł narodził się jeszcze zanim było wynajęte to mieszkanie, że na pańskim poprzednim mieszkaniu. I w jakich on klimatach się narodził? Czemu to towarzyszyło? Skąd w ogóle wziął się ten pomysł?
No bo idea tworzenia i rozmawiania z ludźmi, przekazywania im pewnych treści, które są dla mnie istotne, była mi bliska zawsze, całe życie. Chciałem robić różne rzeczy i grałem, i śpiewałem, pisałem na ten temat. I w tym czasie też miałem zespół, którym śpiewaliśmy moje kawałki. W tym czasie też tworzyliśmy wspólnie z Kasią i z przyjaciółmi zespół taki trochę kabaretowo-muzyczny No i Dobra, z którym występowaliśmy. I tam w tej chałupce na Bocznej odbywały się też próby. Spotykaliśmy się i robiliśmy próby. I ta idea takiego przemawiania do ludzi, silne pragnienie spotykania się z ludźmi zaowocowało tym pomysłem, ale to dotyczyło naszych prezentacji. Natomiast kiedy już stworzyliśmy ten salonik, no to zaczęliśmy spraszać tutaj innych artystów.
Właśnie jakbyście Państwo nakreślili naszym widzom, jakie formy performance'ów, koncertów można tutaj spotkać.
Przede wszystkim to są koncerty muzyczne. Założenie było takie, że będziemy prezentować piosenkę autorską.
Ale wyłącznie po polsku, tak, że nie ma coverów, że przyjeżdżają do nas artyści, którzy piszą teksty, piszą muzykę i wykonują swoje rzeczy, czyli bardowie.
Po polsku. Głównie, nie?
Ale się okazało, że drogi nasze poprowadziły nas też w inne rejony i spotkaliśmy ludzi, którzy nieśli ze sobą tak ogromną wartość, że to naprawdę byłaby zmarnowana szansa, żeby nie skorzystać, kiedy oni chcieli, kiedy oni się zgadzali u nas wystąpić, chcieli. Niektórzy chcieli nawet, sami. No i do piosenki autorskiej dołączyła muzyka instrumentalna. Gościliśmy artystów nie tylko z Polski, ale też na przykład z Maroka, z Włoch, z Czechosłowacji chciałam powiedzieć, z Czech.
Indii.
I z Indię sobie zostawiłam na deser.
Z Indii, naprawdę?
Też tak.
Tak, z Indii, tak.
A jaki to był gość?
To był Jignesh Seth, tablista. Tabla to jest taki instrument, który stoi tam na kominku.
Gdzieś tam w mieszkaniu.
To jest bęben, taki śpiewający bęben. Moim zdaniem najbardziej interesujący instrument perkusyjny na świecie. I drugi tablista również z Indii, Anil Kumar.
Z jakim odbiorem spotkały się właśnie taka forma tutaj u nas?
Nasza publiczność ma do nas spore zaufanie.
Lucjan, który tu przywozi tych muzyków, Lucjan Wesołowski z Łodzi, nasz przyjaciel, muzyk wieloletni, bardzo doświadczony człowiek, który wydał kilkadziesiąt płyt, po prostu przyciąga tłumy swoim twórczością, tym, kogo zaprasza, swoją charyzmą i atmosferą, którą stwarza, i pokorą, i tym, jak dzieli się z innymi. To po prostu przychodzą ludzie i odbierają to bardzo ciepło, relaksacyjnie właśnie. Przy okazji dowiadują się wiele o tych instrumentach, o tej twórczości, o sztuce współczesnej i przeszłej też.
A przy takich wydarzeniach ile średnio osób mieści się u Państwa, ile bywa tutaj w salonie właśnie?
Mieści się 40, ale to już jest maksimum absolutny, wtedy jest ciasno.
Wtedy jest ciasno.
A na koncertach zdarza się różnie. Powiedziałabym, że średnio około 15-20 osób.
A tak jak już pytamy właśnie o to, ile osób się mieści, to jak przebiega sam proces metamorfozy tego pomieszczenia w przygotowaniu do samego już wydarzenia?
To jest jedna z najprzyjemniejszych takich prac, których nam też brakuje w tej chwili, ponieważ zazwyczaj jeśli koncert jest w sobotę lub w niedzielę, no to w sobotę od rana urządzamy po prostu wielkie sprzątanie, wynosimy stąd wszystkie stół, ławę, jakieś tam rzeczy. Musimy przewrócić na bok, wyjechać z tym na kocu, bo on jest kilkadziesiąt kilo waży, więc jest bardzo ciężki ten stół.
Czasami kanapę.
To już logistycznie mamy dopracowane. Nieraz ktoś nam próbuje pomóc, mówimy nie, nie, bo tylko nam pobija ściany. To jest <laughs> naprawdę pewna sztuka.
Mamy patent.
Mamy patent, robimy to, działamy, zaciągamy kotary, stawiamy światła, uruchamiamy nagłośnienie, sprzątamy podłogi, wszystko co trzeba szykujemy. No i czekamy na artystę. Jest to dla nas też okazja do fajnej wymiany myśli podczas tego tych działań i do sprzątania mieszkania.
I do sprzątania po prostu.
I to jest taka...
Jest to taki motywator <laughs> trochę w tym celu.
Motywator, tak. I jakaś taka frajda też fizycznego zaangażowania. No, dość przyjemne, nie?
A jaki jest odbiór takich wydarzeń wśród sąsiadów na przykład, którym towarzyszy jednak ten fakt, że przewija się pewna grupa osób wchodząc do mieszkania, wychodzi, że jeżeli jest tu koncert, to zapewne słychać go tutaj przez...
Na dole jest księgarnia.
Mhm.
Za ścianą są mieszkania, które są wynajmowane i tam często się zmieniają lokatorzy.
Najczęściej no, robotnicy, nie? Jacyś pracownicy firm.
Tak.
Ale ściana jest bardzo gruba. Oni nas chyba za bardzo nie słyszą. Ja myślę, że my bardziej słyszymy ich, kiedy oni hałasują, niż oni nas.
Nikt nie narzekał, a reszta podwórka nas kocha. Z wzajemnością.
Naprawdę?
My ich też.
Musi nas kochać w zasadzie, nie ma
Czyli odbiór jest bardzo pozytywny wśród sąsiadów.
Tak, tak.
No w sumie jest to...
Sąsiedzi przychodzą i uczestniczą chętnie w tych wydarzeniach. Nawet bym powiedziała, że taka społeczność się tutaj tworzy, bo
No bardzo.
tak, bo z naszych działań wynikają również inne przedsięwzięcia. Odbywają się regularnie spotkania kręgu kobiet na przykład.
No właśnie miałem powiedzieć, że jest to coś raczej niespotykanego, unikatowego i dosyć cennego, żeby w swojej społeczności okolicznej mieć takie miejsce, w którym można się spotkać, wspólnie spędzić czas, zintegrować się trochę.
Tak, oprócz koncertów organizujemy czasami spotkania dyskusyjne na temat śmieci, na temat, na jaki jeszcze temat
Mhm.
O samotności było.
rozmawialiśmy? O samotności. Planujemy też rozmowy o śmierci.
Tak, taka nowa idea się pojawiła w ogóle, tak, w związku...
Czyli dosyć poważne tematy.
Poważne, a jak najbardziej.
A jeszcze tak zapytam, czy przy samych właśnie koncertach, tego typu wydarzeniach, czy mieszkanie poniosło kiedykolwiek jakiekolwiek straty?
Same zyski.
Same zyski.
Same zyski.
Mieszkanie, same zyski. No. Sprzęt się niszczeje.
Ale to tak w miarę używania
Zużywa się. Tak,
Oczywiście.
naturalnego, nie? Nie miałem tu na myśli
Nie,
oczywiście, ponieważ
takiej...
nasze imprezy są naprawdę bardzo kulturalne, ponieważ nasze imprezy są bezalkoholowe.
Mhm.
To wiele zmienia.
w trakcie też nie ma żadnego wyszynku, czyli nie ma też ani jedzenia, mlaskania i tak dalej, więc uwaga skupiona.
Jest za to bardzo bliski kontakt z artystą. My siedzimy teraz w przestrzeni scenicznej. Scena się kończy tutaj, tak jak komoda, a tutaj zaczyna się publiczność.
No tak mniej więcej jak tam ta szafka.
No i tutaj sobie właśnie siedzą ludzie, więc ten kontakt jest naprawdę bliski.
Czyli domyślam się, że na przykład po koncercie często następuje jakaś rozmowa z artystą i...
Po każdym koncercie następuje wiele rozmów z artystą.
Koncert każdy.
Czasem nawet za długie.
<laughs> Czasem nawet za długie, ale ty potrafisz <laughs> rozgonić
Ja potrafię tak skutecznie zadziałać.
Jaki ma pan na to sposób?
Na przykład
asertywność.
<laughs>
mówię, że u Kowalskich też byli goście i już ciemno.
Nie, żartuję, ale no rzeczywiście jak trzeba, to po prostu mówię, no przepraszam, ale jutro muszę iść do pracy i świetnie, fajnie, to sobie gadajmy, jeszcze 15 minut i no tak jest, taka rzeczywistość.
I idziemy do domu.
A to może Państwo właśnie powiedzą naszym widzom, jacy artyści towarzyszyli już tutaj. Tacy na przykład bardziej polscy, których mogą kojarzyć.
Mogą kojarzyć Daniela Spaleniaka na przykład, który występował również w Gigantach, ale najpierw występował u nas.
Tak. Ale najpierw u nas.
Kogo jeszcze mogą kojarzyć?
Kogo już, no trzeba by popatrzeć na te plakaty. No Andrzej Kotin,
Zielona Góra.
Paraluzja, kto tam jeszcze? Jejku kochanego, opowiadaczka bajek, tak? Jak Magdalena Polkowska, baśniarka wędrująca.
Magdalena Polkowska u nas występowała. Ona jest dosyć znaną postacią, baśniarka, tak. Odbył się taki wieczór baśni.
Był Michał Kowalonek, no przecież były wokalista z Mysłowic.
O, właśnie, a propos sław. Michał Kowalonek.
Mhm.
Ostatnio, jeden z ostatnich koncertów, tak?
Mhm. Ostatni koncert to był chyba, przed izolacją.
Ostatni. Z Czech był u nas Lubomir Lichy w duecie z Jackiem Orlikiem, harmonikarzem z Pabianic. Oni wydali wspólnie płytę. Lubomir Lichy to jest również jeden najbardziej znany czeski karykaturzysta formatu naszego Andrzeja Mleczki mniej więcej, więc no taka znana postać przy tym, no, przecudowne wydarzenia.
Jak Państwo radziliście sobie z wyrażaniem swoich artystycznych potrzeb w momencie całej epidemii?
No troszkę jesteśmy przytłoczeni kwarantanną.
Troszkę stłamszeni, zbici.
Zrobiliśmy kilka odcinków takich programów poetyckich w internecie, ale
Opowieści baby z dziadem nazywaliśmy to.
jednak ta forma nie wyczerpuje naszych potrzeb.
Nie wyczerpuje, tak.
I wolelibyśmy naprawdę wrócić do spotkań z ludźmi. No, potrzebujemy mieć inne ciała dookoła siebie, żeby się dobrze czuć. I to jest naprawdę bardzo ważne. Natomiast staraliśmy się jakoś wykorzystać tę kwarantannę najlepiej jak się dało. Obejrzeliśmy dużo filmów na przykład, kiedy nie mieliśmy pracy.
No i no najważniejsza też rzecz dla mnie, no to przez ten czas wróciłem do pisania trochę, to raz, a dwa, że stworzyłem muzykę do 13 wierszy Leśmiana. Przygotowujemy teraz wspólnie z Kasią i z resztą naszego zespołu program oparty na wierszach Leśmiana.
Nie zajmują się Państwo tylko zapraszaniem gości na scenę w salonie, ale sami tworzycie Państwo, można powiedzieć, macie działalności artystyczne, między innymi zespół, który mam tutaj właśnie, czyli Biuro Tłumaczeń, płyta zespołu Biuro Tłumaczeń. Więc może coś Państwo o tym zespole opowiedzą, o twórczości tego zespołu.
No, Biuro Tłumaczeń to taka formuła częściowa, tak? Bo tu jakby to jest nasz duet. Ja z Kasią tworzymy ten duet. Oparty jest on na utworach autorskich. Większość, no można to powiedzieć, moich tekstów i muzyka, ale częściowo też i muzyka Kasi i teksty Kasi. No i w zasadzie w duecie. Tutaj towarzyszy nam Lucjan Wesołowski na tej płycie, dlatego jest to rzecz też jeszcze dla nas bardzo wyjątkowa i przyjemna, że zechciał z nami zagrać, bo bardzo nam to uprzyjemnił płytę. Ważne rzeczy, o których ja staram się też mówić i o miłości ogólnie, tak jak autentycznie jest w tytule. Pogadajmy jak ludzie po prostu. Jest to początkowa piosenka. Grywaliśmy dość dużo w Bełchatowie i w Łodzi głównie, na różnych imprezach takich związanych z promowaniem poezji i tego typu piosenki. Ale ostatnio mamy formację, z którą zagraliśmy już dwa koncerty. Jeden we Wrocławiu w Ślimaku, a drugi u nas tutaj w Kulturze na Boku. Zespół nazywa się Mocni w Gębie i było nas pięcioro, ale póki co no, chyba nas zostanie czwórka.
Mhm.
Mam nadzieję, że uda nam się dalej grać w tej formacji i że będziemy mogli wspólnie coś wkrótce Państwu zaprezentować, coś nowego, ponieważ chcę teraz przymusić współtowarzyszy do zajęcia się jednak Leśmianem.
A jeszcze oprócz działalności muzycznej wiem, że zajmuje się Pan właśnie pisarstwem.
Tak, no jest to też moja, no całe życie mi towarzyszyło pragnienie pisania i pisanie, wyrażanie się w jakiś sposób, ale z tego, co udało mi się wydać, no to kilka powieści. Nie udało mi się wydać poezji. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś to zrobię, uczynię i że to będzie zjadliwe. Kilka powieści wydałem, w tej chwili próbuję pisać nadal, mam nadzieję, że jeszcze coś się ukaże. Sztuki też dramatyczne piszę, które czytaliśmy, które próbujemy wystawiać.
Mhm.
Składałem scenariusze z wierszy Stanisława Grochowiaka do dwóch spektakli, jednego muzycznego, drugiego dramatycznego. No to tak o.
Czy są Państwo zadowoleni z tego, w jakim obecnie stanie znajduje się tutaj ten salon, czy raczej planują Państwo jakąś, nie wiem, czy wynajem większego lokalu na trochę większą skalę, zmianę miejsca?
Ja jestem otwarta na zmiany, natomiast nic nie planujemy, a ta formuła ma pewne bardzo istotne zalety.
Mhm.
Mianowicie takie, że imprezy kolejne mogą się po prostu nie odbyć tak, jak to się stało w sytuacji izolacji.
Mhm.
To jest taka działalność, która zostawia nam mnóstwo swobody, po prostu, co tu dużo mówić, bo oprócz tego mamy swoje zajęcia zawodowe, obowiązki, które musimy spełniać, a to jest działalność wynikająca z potrzeby kontaktu z ludźmi, z pasji.
Z pasji, nie? Głównie.
Tak, tak, ale dzięki tej okrojonej, ograniczonej formule Właśnie wbrew pozorom, właśnie to jest źródło dużej swobody.
Mhm.
No nie mamy żadnych zobowiązań wielkich, tak?
Nie mamy zobowiązań po prostu, tak?
Że to się musi odbyć, że się musimy rozliczyć z budżetu, z biletów, z jakiejś tam rzeczy, że zapłacić za czynsz, bo my i tak za niego płacimy, bo mieszkamy.
Bo mieszkamy. A nasza działalność ma w dużym stopniu, bym powiedziała, charakter towarzyski, ponieważ publiczność nasza, oczywiście, że cały czas przychodzą jakieś nowe osoby, ale trzon jest niezmienny i mamy wielu stałych bywalców, którzy tak, i my z nimi, i którzy na wszystkie albo prawie wszystkie koncerty przychodzą i dzielnie nam kibicują.
Zaprzyjaźnili się z nami, my z nimi, nie?
Właśnie miałem pytać, co jest najlepszego w tej różnicy pomiędzy komercyjnymi koncertami, a takimi mniejszymi w salonie, ale to chyba właśnie to, co Pani powiedziała, czyli to, że ludzie mogą, tak jak wcześniej Pani mówiła, nawiązać kontakt z artystą, ale przede wszystkim znaleźć ludzi, którzy też interesują się kulturą, tak samo jak oni.
Tak, którzy przychodzą spotkać się z artystą i chcą się skupić na odbiorze.
Mhm.
Przychodzą po to, żeby być właśnie w takim bliskim kontakcie i w skupieniu wysłuchać tego, co tutaj się odbywa.
Mhm. A tak jeszcze...
To jest bardzo ważne, bo tak jak rozmawialiśmy, później odbywają się rozmowy i wytwarzają się autentyczne, długotrwałe, długofalowe więzi.
Mhm. Mhm. Tak jeszcze zapytam a propos, no jak mówiłem, jest to niesamowite przedsięwzięcie, że coś takiego powstało w naszym mieście. A co sądzą Państwo o innych inicjatywach miejskich, tak jak na przykład właśnie Festiwal Sztuki Jabłka?
Ja współpracuję z festiwalem w zasadzie od początku. Jakoś tam jestem czy zapraszany do działania, do współorganizacji i bardzo mnie cieszy, że taka inicjatywa jest, bo myślę, że są to potrzebne sprawy w naszym mieście, żeby zachęcać ludzi do konsumowania kultury.
Mhm. Jeszcze tak a propos kultury na boku, myślę, że warto wspomnieć, że wszystkie wydarzenia nie są biletowane, tylko każdy może tutaj u Państwa zagościć, tak?
Tak.
Tak, nie są biletowane, natomiast my zawsze zachęcamy, puszczamy w ruch kapelusz, zachęcamy do tego, żeby otworzyć swoje serce i zgodnie z jego hojnością podziękować artystom za trud, który wnieśli w to, żeby tu przybyć, żeby przekazać te ważne treści. I zazwyczaj jest tak, że ta hojność jest większa niż się spodziewamy. Ludzie są otwarci i rozumieją to, że jest taka potrzeba i że jest to wzajemna wymiana, nie?
Jednak to właśnie cieszy, że ludzie są w stanie docenić to, że ktoś poświęca swój czas, przyjeżdża i na przykład gra dla nich, recytuje, tworzy. To jest bardzo budujące.
No to jest bardzo ważne. I żywo reagują, prawda?
Och, bardzo.
Publiczność mamy, my czasami nawet stresujemy publiczność, można powiedzieć, pod
<laughs>
Naprawdę?
tym względem. No,
Właśnie też miałem o to pytać, w jakich klimatach utrzymywane jest same wydarzenia tutaj? Czy to jest raczej spokojna cisza, siedzenie przy kubku wody, herbaty, czy jednak właśnie następuje ten żywioł, wymiana zdań?
nie, następuje żywioł, bywają i bisy, i brawa, i wspólne śpiewy, i również wymądrzanie się niektórej części publiczności.
Podczas jednego z koncertów Piotr rozdawał, po drugiej piosence rozdawał ręczniki papierowe, bo wszyscy płakali.
Taka była żywa reakcja, tak, był ogólny ryk i przeżywanie takie,
Naprawdę? A jakiego koncertu to dotyczyło, jeżeli można zapytać?
To był koncert Bogumiły Kucharczyk-Włodarek, takiej pani z Łodzi.
która mogła być niedawno poznana szerszej publiczności dzięki temu, że doszła do finału The Voice of Senior.
Tak. Niedawno właśnie. U nas występowała dwa razy, dwa koncerty mieliśmy. I podczas pierwszego koncertu po drugiej piosence calutka publiczność płakała ze wzruszenia.
To niesamowite, naprawdę.
No.
Bogusia ma taką właśnie charyzmę.
Taki głos, takie treści, taką muzykę, że kiedy to wszystko razem zagra, to nie ma silnej.
Ona jest... Tak. To najtwardszy głaz jest w stanie poruszyć.
O tyle jest fajnie, że artyści u nas też nocują, zostają, jemy sobie kolację, gadamy, pogramy wspólnie później. Oni często na drugi dzień dopiero jadą dalej w trasę, mogą się tutaj oporządzić, więc dla nich jest to też jakaś tam korzyść, jeśli jadą w taką trasę. To są artyści, którzy mają często nie organizowane trasy przez menadżerów, tylko sami sobie coś organizują.
W tym momencie już możemy zadać ostatnie pytanie, kierowane w zasadzie od Państwa do naszych widzów, czyli jak ugryźć jabłko?
Czyli o ile dobrze rozumiem pytanie, jak rozpocząć tego rodzaju działalność?
To jest jeden aspekt, a o drugim aspekcie wspominał Pan Piotr, czyli jak zacząć tworzyć.
Jak zacząć tworzyć na przykład, tak?
Dokładnie.
Jak zacząć działać, to może ja powiem. Najważniejsza jest potrzeba. Jeżeli ktoś ma potrzebę działania, to znajdzie sposób, <laughs> żeby tę potrzebę realizować. I tak to jest w naszym przypadku, że działamy po prostu dlatego, że potrzebujemy tych działań do zdrowia naszego psychicznego, komfortu i jakości życia.
No, niektórzy pytają nas, nie? Sami, jak wy to robicie? A my też byśmy tak... A jednocześnie mają do dyspozycji ogromne domy, ogrody, salony, ale nie mają takiego pragnienia i takiej potrzeby, tak?
Mają lepsze warunki lokalowe niż my.
Dla nas jest to rzecz, no jak oddychanie. No w tej chwili bardzo cierpimy. Brak duchowej tej karmy jest, mało oddychamy, prawda?
Mało oddychamy teraz. No.
No, a jak ugryźć jabłko, to jest jedna rzecz.
W aspekcie tworzenia.
O kwestii tworzenia, tak, no bo ja tu myślę, i to taki mój apel, nie wiem, no do młodych, chociaż obserwuję młodych ludzi, bardzo dużo tworzą tak naprawdę i bardzo inne rzeczy, czasem aż drżę, kiedy myślę o tym, jak wspaniale sobie dzisiaj radzą, jak wcześnie zaczynają, jakie mają możliwości, jaki mają zapał. Natomiast no po prostu jestem przekonany, że warto to robić. Po prostu trzeba brać i gryźć, bo innego wyjścia nie ma. Czasy są takie, jakie są. Obserwując, rozmawialiśmy przed chwilą o tym, jaka przyszłość jawi się przed człowieczeństwem, przed ludzkością, przed ziemią w ogóle. Różne i nasze zdania są często zbieżne, że nie za wesoła. No więc myślę, że nie ma ważniejszych spraw teraz niż Przekazywanie tych ważnych treści, apelowanie o nie, mówienie o nich. I to można robić za pomocą twórczości. Szkoda czasu na pierdoły, moim zdaniem, nie? Na innego. Sama zabawa, Stachura o tym kiedyś pisał, to nie wszystko, nie? Rozrywka sama, to nie jest rzecz najistotniejsza. Ważne jest, żeby tam była jakaś misja, jakaś treść.
A jakbyście Państwo mieli wybrać jeden konkretny aspekt, który napędza Państwa do tego, żeby na przykład właśnie w te soboty wstać, sprzątać wszystko, przesuwać ten stół, żeby wpuścić tutaj gości i artystów. Jeden aspekt.
Sława.
<laughs>
Sławnie. No a ta serio?
Serio kontakt.
Ze sobą? My, że my kontakt?
Nie, no nam to kontaktu nie brakuje ze sobą chyba, prawda?
Ale to jest taki szczególny kontakt, kiedy nas
Tak, na pewno to też jest oczywiście.
wspólny cel jednoczy i robi się tak. No dla mnie też duchowa strawa, duchowe ładowanie duchowych akumulatorów. To jest coś wspaniałego, nie każdy ma te... Myśmy sobie, ja z drugiej strony pomyślałem, to jest bardzo cwane, ja tu zdradzę pewną tajemnicę, to nie jest tak misja misją. No ale słuchajcie, no do kogo przyjedzie Kowalonek i zagra mu w domu koncert? No, tak po prostu.
Jakby nie patrzeć, można sobie zapewnić rozrywkę na weekend, prawda?
No, przyjeżdża.
Nawet z domu nie wychodząc.
Ja nie muszę jechać do Łodzi, płacić za bilety, ściskać się w sali, tylko przyjeżdżają, tu grają i jest fajnie.
Właśnie.
No.
<laughs> Super, dziękuję Państwu za wywiad serdecznie i jeszcze chciałbym, żebyście Państwo powiedzieli naszym widzom, jak do Państwa dotrzeć przez social media, jak znaleźć się właśnie w tym salonie za, miejmy nadzieję, już całkiem niedługi czas i wziąć udział jako gość bądź jako artysta w którymś z tych przedsięwzięć.
O wydarzeniach informujemy na Facebooku, na stronie Kultura na boku. Tam podane są też wszystkie dane kontaktowe do nas. Ale ja też bardzo bym chciała, żeby ludzie dowiadywali się o tym, że jest takie miejsce i żeby mieli świadomość, gdzie ono się znajduje fizycznie, żeby ich tutaj przyciągać. I właśnie tak, i chciała, żeby tutaj <laughs> przyciągać, nie tylko dusze i umysły. Więc to miejsce znajduje się przy ulicy Kościuszki, numer 4 w Bełchatowie nad księgarnią Eureka. I o tym proszę pamiętać.
Obok kościoła z najstarszego w Bełchatowie, który jest naszym sąsiadem tutaj i też ma różne imprezy.
I naprzeciwko prokuratury.
Przypadek nie sądzę. <laughs>
Tak, mamy bardzo dobre otoczenie, zaplecze i tak dalej.
Towarzystwo, sąsiedztwo.
To super, dziękuję Państwu serdecznie i jedyne, co mi pozostaje, to życzyć Państwu powodzenia i owocnych koncertów.
My dziękujemy i zapraszamy i mam nadzieję,
Bardzo dziękujemy.
Z wielką chęcią.
że to, o czym rozmawialiśmy w kuluarach wcześniej i o czym jeszcze na pewno pogadamy, że zaowocuje, że wdrożymy to w życie i podziałamy wspólnie.
Wdrożymy to w życie. To jest dobry plan. Dobra, super. Dziękuję Państwu.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.